Dzisiaj jesteśmy na Podlasiu, w Supraślu. Trwa ogólnopolskie podsumowanie roku sportowego Ludowych Zespołów Sportowych, a przed nami również starosta powiatu hajnowskiego. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie Andrzeju, dwa słowa o sobie. Kiedy się Pan urodził, gdzie się Pan wychował, a później będziemy już opowiadać o pracy w samorządzie, o tym, co dzieje się w Ludowych Zespołach Sportowych na Podlasiu.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, że dzisiaj mogę parę słów powiedzieć. Natomiast wracając do tego słowa legenda sportu, człowieka, który bardzo lubi sport i który niesamowicie zaraża tym sportem, to w naszym województwie to jest Jan Zalewski, mój wielki przyjaciel, który tak naprawdę wszystkich tutaj, którzy przebywają i dzisiaj w Supraślu, pozaraża właśnie tą nutką sportu LZS-owskiego na terenie całego województwa podlaskiego. Ja rozpocząłem tak naprawdę współpracę w Ludowych Zespołach Sportowych wcześniej jako student w Akademickim Zespole Sportowym w Olsztynie. Natomiast przyjeżdżając już po studiach do rodzinnego swojego Lewkowa i zaczynając pracę w szkole podstawowej, właśnie poznałem kolegę Janka Zalewskiego, który tak naprawdę stworzył wspaniałą rodzinę działaczy, sportowców, nauczycieli, no i oczywiście, co najważniejsze, uczniów, którzy bardzo chętnie uczestniczyli w najróżniejszych zawodach sportowych, a że dla mnie również sport to wielka pasja, to również tak naprawdę drugi dom. Cieszę się niezmiernie, bo widzę też efekty tej chociaż mojej pracy i tej domowej. Mając dwóch synów, z którymi spędzałem większość czasu na boisku, udało mi się nawet na podwórku zrobić kort tenisowy, takie małe boiseczko do szóstek piłkarskich, małe Wembley, można powiedzieć, bo trawka była przystrzyżona, super boiseczko do piłki plażowej, nożnej, tak jak mówiłem, do koszykowej, no i oczywiście na efekty też nie czekałem zbyt długo, bo obaj synowie są czy byli sportowcami, bardziej może starszy amatorsko, jeżeli chodzi o siatkówkę, ale w ogólnopolskich igrzyskach LZS-u jest wielokrotnym medalistą właśnie też złotym w piłce plażowej, czy też w trójkach w piłce siatkowej. Natomiast młodszy syn jest w tej chwili w kadrze Polski w futsalu. Z tego się niesamowicie cieszę, bo to były właśnie podwaliny tej pięknej mojej przygody ze sportem, która ciągle jeszcze trwa.
Natomiast wracając do tych boisk, które udało mi się też na podwórku zrobić, oprócz tego, co było przy szkole, prawda? To tak naprawdę w okresie wakacji te boiska były oblegane dziećmi, z rodzicami, nawet mamy przychodziły gdzieś tam koło godziny 22 i nawet z pretensją taką trochę, że tak długo ciągle grają. Ale po wielu, wielu latach teraz mam ogromną satysfakcję, że te same mamy przychodzą i dziękują, że te dzieciaczki wyrosły na porządnych obywateli naszej Rzeczpospolitej. To jest najważniejsze. Nikt nie poszedł w jakąś tam złą drogę, natomiast poprzez sport, poprzez wychowanie to właśnie sportowe, ta więź, tak jak mówiłem, prawie że rodzinna na różnych meczach, na różnych spotkaniach, na różnych wyjazdach spowodowała to, że teraz się spotykamy, już mają pozakładane rodziny i zawsze powtarzam, boiska dalej są otwarte, korzystajcie z tego i również swoje dzieci do tego przyzwyczajajcie.
Myślę, że wiele samorządów może brać przykład właśnie z Twojej osoby czy samorządowców, człowieka z pasją, myślę tutaj o sporcie, ale nie tylko. Natomiast chciałbym wracać czy wrócić do Twoich lat dziecięcych. Czy wspominasz jakieś ulubione gry i zabawy, które interesowały Ciebie jako małego chłopca?
Oczywiście, że tak. Jak każdego chłopca piłka nożna, to bezwzględnie. Szukaliśmy każdego miejsca gdzieś tam na łące, gdzieś za stodołą, żeby chociaż pograć trochę, ale niestety były takie czasy, że nas trochę ganiano, bo tam krówka powinna się paść, a nie granie w piłkę. Ale udało się i to przezwyciężać. Natomiast drugą taką moją pasją i okazało się, że wcale nie miałem taki słaby wynik, skok w dal. To był wynik w sumie później już jako student 6,60 na moje warunki. Natomiast z czego to się wzięło? A i jeszcze pchnięcie kulą. Z czego to wynikało? W dzieciństwie mieliśmy hodowlę owiec i trzeba je było trochę przypasać, żeby nie chodziły w szkodę do sąsiadów. Ja w kartoflisku miałem skocznię w dal i również miałem piękne kamienie, gdzie pchałem tym kamieniem i zawsze pamiętam, Polska wygrywała. A tak zaznaczałem NRD, wszystkie kraje socjalistyczne, bo to wtedy takie były czasy, prawda? Ale ta Polska zawsze najdalej pchała tym kamieniem. Przez swoje ogromne zaangażowanie właśnie to sportowe, przez pasję, wiele, wiele różnych innych pewnie wyrzeczeń też było, natomiast piłka przebijała bezwzględnie wszystko. Kiedyś nawet tata mówi: Andrzej, ja wiem, fajnie grasz, bo był na meczu, ale no tak graj, żebyś się nie zmęczył, nie? Mówi: tata, tak będę robił, nie? Ale oczywiście to się nie da. No i później oczywiście to dzieciństwo, szkoła średnia, również reprezentacje w szkołach.
i studia na Akademii Rolniczo-Technicznej w Olsztynie. Tam rektorzy to ogromni pasjonaci sportu, pan Andrzej Hoffer, brat słynnego pana Tomka Hoffera, nieżyjącego już dziennikarza, plus Włodzimierz Baran. To byli pasjonaci sportu. Ja od pierwszego w zasadzie kroku w Olsztynie zostałem członkiem Akademickiego Zespołu Związku Sportowego, a od drugiego roku już byłem wiceprezesem AZS Olsztyńskiego, z czego oczywiście jestem dumny. Natomiast założyłem również szóstki piłkarskie w Olsztynie i to rozpoczęło się w Kortowie. Wtedy, pamiętam, była tylko Warszawska Liga Szóstek Piłkarskich, Śląska Liga Szóstek Piłkarskich i w Olsztynie powstała. Tak się stało, że w Akademickich Mistrzostwach Polski zdobyliśmy wicemistrzostwo, a w otwartych byliśmy nawet mistrzami Polski i trafiłem do kadry reprezentacji Polski w szóstkach piłkarskich. To był 85 rok, na mecz z Ukrainą, ale do tego meczu nigdy nie doszło, także byłem tylko w zasadzie na papierze, ale wycinki z gazet mam.
No to ważne, archiwizować to, co się dzieje, bo historia ucieka, a poznajemy nieznane, przynajmniej przeze mnie dotychczas, fakty z życia sportowego naszego dzisiejszego gościa. Chciałbym zapytać, co współcześnie samorządowcy albo w jaki sposób na szczeblu gminy, powiatu mogą wspierać sport, szczególnie w małych ośrodkach. Jak to wygląda od tej strony człowieka, który zarządza pewnie niełatwym terenem, niełatwą grupą ludzi, bo to zawsze jest jakiś zbiór. Jak przekonać, powiedzmy, towarzystwo ludzi zarządzających do tego, aby myśleli tak, jak my myślimy, że sport jest ważną, no, jakąś składową życia codziennego mieszkańców?
W funkcji dyrektora czy Domu Kultury, czy Ośrodka Sportu i Rekreacji i to było dużo łatwiej. I mi się wydawało, że z tego punktu widzenia, jako dyrektora takich ośrodków, również jakbym został kiedyś w przyszłości, czy burmistrzem, czy starostą, na pewno znajdę tyle czasu, żeby poświęcić jak najwięcej właśnie na sport. Ale życie okazuje się <laughs> trochę bardziej brutalne i człowiek, który ma ogromną pasję i ma wiele pomysłów do zrealizowania, tak naprawdę nie za wszystkim nadąża, bo tych spraw związanych z funkcjonowaniem samorządu, w tym przypadku jako starosta powiatu hajnowskiego, a w przeszłości również wicestarosta czy zastępca burmistrza, tych spraw takich przyziemnych jest tak dużo, że naprawdę czasami nie wystarcza czasu takiego osobistego, aby wszystko faktycznie spełnić. Natomiast co najważniejsze, zawsze człowiek jest najważniejszy i uważam, że taką domeną każdego samorządowca, który gdzieś tam w przeszłości naprawdę ten sport bardzo lubi i dalej lubi, a może nie ma czasu, powinien się też dookoła mieć fajnych przyjaciół, którzy ten sport lubią. I mi to się udaje. Jako starosta powiatu hajnowskiego w zasadzie podwoiliśmy już takie wydatki na konkursy związane z organizacjami pozarządowymi. I tu jest pomoc właśnie przede wszystkim dla dzieciaków, dla dzieci i młodzieży, która gra w ligach szkolnych, czy też uczestniczy w zawodach chociażby typu organizowanych przez ludowe zespoły sportowe, czy też Szkolny Związek Sportowy. I tutaj takie możliwości mamy. Ponadto szukam wszędzie, jak tylko mogę, sponsorów, aby faktycznie te zawody, na których mi bardzo zależy, a zależy mi najbardziej na dzieciach i młodzieży, tenis stołowy, piłka nożna, piłka siatkowa, biegi przełajowe. Staram się, aby ta otoczka imprezy miała zawsze charakter bardzo mocno związany z ludowymi zespołami sportowymi, to jedno, ale również tak, aby każdy uczestnik, który startuje, mógł być w jakiś sposób nagrodzony, bo dla dzieci to jest niezwykle ważne. Pamiętam taką imprezę, jedną z lepszych, która była organizowana w Narewce, kiedy byłem jeszcze dyrektorem Ośrodka Sportu i Rekreacji w Narewce, to były powiatowe biegi przełajowe. I tutaj właśnie na tej imprezie mieliśmy otwarcie roku olimpijskiego właśnie województwa podlaskiego, dzięki przyzwoleniu i uprzejmości Janka Zalewskiego, który, tak jak mówiłem, to jest nasza legenda, którą będziemy zawsze szanować, wspominać i brać cały czas wzorce, bo Janek ciągle ma nowe pomysły i trzeba tylko za nimi nadążać. Natomiast tak, to jest tak dobra duszyczka, że na każde spotkanie człowiek chce przyjechać chociażby na trochę, tak jak dzisiaj w Supraślu, chociaż mam sporo obowiązków, muszę za chwilę wracać, ale najważniejsze, że spotkałem się z działaczami nie tylko z naszego województwa podlaskiego, ale z całej Polski. Widzę sporo nowych twarzy, także jestem przekonany, że działalność ludowych zespołów sportowych będzie kwitła, natomiast dużo zależy też od środków, które będą przeznaczane centralnie na kluby sportowe, na organizacje pozarządowe, które będą chciały uczestniczyć w tym życiu sportowym dla dobra naszych dzieci, mieszkańców, a więc całej Rzeczypospolitej.
Pięknie. Chciałbym jeszcze na zakończenie, abyś, czcigodny gościu, przedstawił nam albo scharakteryzował chociażby króciutko wasz wspaniały powiat, bo wielu turystów zagląda, a ci, którzy nie zajrzeli jeszcze, to myślę, że za namową pana starosty odwiedzą to wspaniałe miejsce na ziemi.
Powiat hajnowski to jest region Puszczy Białowieskiej przede wszystkim, przepiękny region, niezwykle gościnni ludzie i to się da zauważyć w szczególności przez, może nie przez nas, ale przez osoby, które odwiedzają, a więc turystów i z Polski, i z zagranicy. Naprawdę mieszkańcy są niezwykle gościnni, niezwykle uprzejmi i nawet to, co czasami mają w ogródku, to nie sprzedają, tylko po prostu dają, ale to już tak na marginesie. Natomiast region Puszczy Białowieskiej jest naprawdę cudowny, wspaniały. Natomiast oczywiście problemów mamy co niemiara, bo przy pandemii, która wybuchła kilka lat wstecz, tak naprawdę Białowieża i ten region najbardziej odwiedzalny turystycznie był zamknięty. Później stan wyjątkowy wprowadzony również nie przysparzał nic dobrego, bo nie można było wjeżdżać turystom chociażby do najpiękniejszego miejsca naszego regionu, czyli do Białowieży. Później zakaz wjazdu, no i ta sytuacja przygraniczna na pewno nie pozwoliła na chociażby utrzymanie takiego ruchu turystycznego, który był w roku 2018 czy 2019, ale powoli to nadrabiamy. Chcę powiedzieć, że przede wszystkim w naszym regionie jest bardzo, bardzo bezpiecznie, natomiast z wiadomych względów jest trochę więcej służb mundurowych, ale to nic nie przeszkadza, aby faktycznie fantastycznie spędzić czas, czy urlopowy, czy też kilkudniowe takie wypady, na co bardzo serdecznie zapraszam. Mamy w tej chwili masę ścieżek rowerowych. W tym roku tylko udało nam się wykonać 260 km dróg asfaltowych. Utwardziliśmy także naprawdę poruszanie się już w naszym regionie rowerkiem, to jest wielka frajda i przyjemność, na co bardzo, bardzo serdecznie zapraszam w imieniu własnym, ale w imieniu wszystkich mieszkańców regionu Puszczy Białowieskiej.
Dziękujemy serdecznie.